I ostatnia, najważniejsza rzecz. Ten pan, tak, czytamy to, co piszecie, to, co do nas wysyłacie, więc dzięki temu panowi będzie ten odcinek. Dalej niestety Wżdy jest chory, walczy dalej ciężko z chorobą, zrzuca te kilogramy. Jak już wróci do odcinka, wspieszcie go komentarzami, czy wspieszcie wsparcie, czy jakoś tak. Czy rawiczanie boją się dentysty? Sadysty? Czy boi się pan dentysty?
Tak.
Tak? A korzysta pan czy nie?
Jak trzeba, to tak.
Okej, dzięki. Czy boi się dentysty?
Nie.
Nie? A korzysta z dentysty?
No.
No oczywiście, że tak.
A tu pani?
No też, mnie już nie obowiązuje, bo już jestem po zębach.
Ale to zawsze szczękę trzeba też wymieniać jednak.
Teraz już się nie boję.
A wy boicie się dentysty?
Tak, bardzo.
O Jezu, a, a dlaczego się boicie?
No bo raz jak mój brat był u dentysty, to tym jak y, się coś tam piłuje niby, no nie pamiętam, y, przyjechał do, y, dentysta y, język.
No. Uuu, to gorszy dzień, ale tak ogólnie nie ma się co bać, trzeba dbać, żebyście mieli takie piękne, ładne zęby. Zdrówka życzymy.
Proszę pana, na pewno się boję dentysty. To jest, to jest przerażające, proszę pana.
No w życiu! A kiedy pan był ostatni raz?
Chodzę, poczuję, od razu uciekam.
Aha, a, był, a kiedy pan pamięta, był pan ostatni?
Bo nie pamiętam, wie pan, no.
Okej.
dwa tysiące trzydziesty szósty.
Okej, dzięki bardzo, hej.
Nie.
Nie. A kiedy pani ostatni raz była u niego?
Trzy miesiące temu.
Nie boję się, bo moja żona jest dentystą.
Dobry, mam szybkie pytanie. Czy boi się pani dentysty?
To zależy od jakiego zabiegu.
Okej, a kiedy pani była u dentysty?
Dokładnie rok temu będzie w marcu.
Na razie okej. I na razie okej wszystko.
Nie, no mam na marzec wizytę.
Aha, no to powodzenia i zdrówka życzymy.
Dzie- nie dziękuję.
Dzie- Dzięki. Tak się szerzy zło. Potem na tej czapeczce później ląduje kupa gołębia, bo się najadł, a potem ja rozsierdzony chodzę i wkurzony. Dlatego tak jest. Mhm. Nie inaczej.
Są tutaj znicze, fajne do zabrania. Są tutaj na przykład takie zielone znicze. Mają ornament z gwiazdką. Można też sobie wziąć taki, ma takie motywy, czekaj, gwiazdkowe.
Kurwa. A to już po gwiazdce jest.
No właśnie, są tutaj znicze, fajne do zabrania.
Ale Wielkanoc idzie.
Mamy też znicz kochanemu dziadkowi.
Jaka zaczajka.
I ma nawet dwie, dwie czapeczki. Można je sobie wymieniać i kłaść na grób. Są tutaj znicze, fajne do zabrania.
E, przepraszam, nie znicze, tylko Nietzsche. Jak ten niemiecki.
Znicze do zabrania.
Jak ten niemiecki <laughs> filozof.
No.
Cześć dziewczyny, szybkie pytanie. Czy boicie się dentysty?
Nie. Nie.
Nie.
Nie! A korzysta pan?
Korzystałem.
A kiedy pan ostatni raz był?
O, no teraz mam szczękę już taką.
A, No dobrze.
Nie.
A kiedy ostatni raz była?
O, niecały rok temu.
Czy boisz się dentysty?
Nie.
A kiedy była?
Ja? W zeszłym roku.
Jak było?
Zajebiście.
O to chodzi.
Nie.
Nie? A kiedy pani była ostatnio?
O niedawno.
Bardzo.
Jeszcze jak?
Bez przesady. Serio? Tak. A kiedy pani była ostatni raz?
Dwa tygodnie temu.
To, to się jednak nie boi.
Boję, boję.
Tak, oczywiście.
Jak pan tam nie idzie?
A kiedy pan ostatni raz był u dentysty?
O, jakieś dwa lata temu.
To trzeba przegląd zrobić, żeby nie bolało.
Panie, idź pan w chuj.
Absolutnie nie.
A kiedy byliście?
Yy, pół roku temu.
A tu?
Tak samo.
Okej, zdrowia życzymy, dzięki.
Nena, boimy się dentysty?
Ja tak.
A pani?
Raczej nie.
A kiedy, a kiedy byłaś u dentysty ostatnio?
Nie pamiętam.
A tu pani?
Kiedy ja byłam?
No, ja byłem wczoraj.
W tamtym roku.
I wszystko okej?
Wszystko okej.
I niech tak zostanie. Zdrówka życzymy, przyjemności.
Dziękujemy, do widzenia.
I tak, jak często Polacy myją zęby według raportu opisanego na portalu InfoDent dwadzieścia cztery? pięćdziesiąt pięć procent Polaków deklaruje, że myje zębów z użyciem pasty dwa razy dziennie. Około czternaście procent Polaków myje trzy razy dziennie, a osiemnaście procent Polaków tylko raz dziennie. trzydzieści dziewięć przecinek siedem procent Polaków rezygnuje z wizyt u stomatologa z powodu wysokich cen. Na drugim miejscu znalazł się strach przed dentystą, to trzydzieści osiem przecinek dziewięć procent. Lepiej mieć swoje zęby niż jak płot po wiejskiej zabawie. Zapraszamy do kolejnego odcinka. Mamy nadzieję, że już Wżdy się wyliże, schudnie, przejdzie te operacje wszystkie i już spotkamy się w naszym gronie. Także dzięki za uwagę, pozdrawiamy, cała ekipa, hej! Dej, dejcie kliki, kliki, kliki.